Listopad, więc to oznacza, że choinka stanęła. Hej, hej! Dzisiaj zapraszam Was na odcinek, w którym omówimy sobie kilka książek i ich ekranizację. Odcinek ten skupi się właśnie na książkach, które mają ekranizację i trochę tak ogólnie opowiem o tym, czy warto w ogóle nagrywać te ekranizacje, co sądzę o nagrywaniu ekranizacjach i szczegółowo też sobie omówimy kilka książek, które w ostatnim czasie przeczytałam, a miały właśnie swoje ekranizacje. Skupmy się na samym początku na tej książce, bo jest to książka, o której chciałabym opowiedzieć w głównej mierze. Ona swoją premierę miała jakieś 3 lata temu, więc powiedzmy, że jest już troszkę starociem, chociaż dla mnie wciąż jest to nowość. Przeczytałam ją całkiem niedawno, obejrzałam film. Pytałam się Was na Instagramie, czy czytaliście i czy oglądaliście film i gro z Was powiedziało, że film był słaby, dlatego tym bardziej chciałam sięgnąć w końcu po tę książkę. Udało mi się ją przeczytać. Jest to historia dwóch książąt, powiedzmy. Jeden jest synem prezydentki Stanów Zjednoczonych, drugi rzeczywiście jest księciem, synem księcia w Wielkiej Brytanii. Dotychczas oni się nienawidzili, natomiast to jest taki trochę romansik enemies to lovers, czyli właśnie z takich osób, które się nienawidzą, do osób, które gdzieś tam się kochają, powiedzmy. Jak widzicie, jest to książka z wątkiem LGBT i sama książka bardzo mi się podobała. Jest lekka, przyjemna i jest to rzeczywiście młodzieżówka, którą jesteśmy w stanie przewidzieć, jak to się wszystko potoczy. Jest taka nie do końca wnosząca cokolwiek do naszego życia. Mimo to jest to tak urocza historia. Jest tu tyle humoru. Ja się naprawdę zaskoczyłam, jak dużo humoru tutaj jest i naprawdę potrafiłam się przy tej książce może nie tyle zaśmiać, bo ja jednak tak się nie śmieję przy książkach, ale gdzieś tam uśmiechnąć właśnie ze względu na ten humor. Bohaterowie. Pojawia się tutaj naprawdę sporo bohaterów i gdzieś tam pod koniec troszkę ciężko mi było ogarnąć, kto w końcu jest kim. Natomiast oni też są ważni, oni są też dobrze wykreowani i są to postaci, które naprawdę jesteśmy w stanie polubić, zwłaszcza główne postacie. Natomiast wciąż mówię, że jest to historia, która jest nic nie wnoszącą do mojego życia. Mam na myśli to, że czasem młodzieżówki, które są właśnie też takie zwyczajne, poruszają poważne tematy, jakieś strata, pogodzenie się z traumą, coś takiego. Natomiast tutaj nie ma tych poważnych tematów, jest to po prostu lekka, przyjemna młodzieżówka właśnie z wątkiem LGBT. Natomiast nie zmienia to faktu, że książka ta jest bardzo przyjemna, bardzo lekka, bardzo szybko się ją czyta. Powiem Wam, że pomysł na fabułę jest bardzo fajny, bardzo nietypowy, ale jednocześnie ciekawy. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że pierwsza część książki dużo bardziej mi się podobała niż sam środek Te całe zapoznanie i w ogóle dużo lepiej mi się czytało, niż potem środek, który momentami mnie delikatnie nudził. Na koniec znów było takie przyspieszenie tej akcji. Ja nie twierdzę, że książka była zła, nie twierdzę, że mi się nie podobała, że mnie nudziła, tylko właśnie mówię, że były takie momenty, gdzie za dużo było takiego polotu, takiego troszkę niczego. Przejdźmy sobie teraz do filmu, ponieważ film obejrzałam dosłownie przed chwilą, skończyłam, więc jestem na bieżąco i jeśli chodzi o ekranizację, to pierwsze, co muszę po prostu powiedzieć, to aktorzy. Słuchajcie, tak jak jeszcze aktora tego księcia Henry'ego byłabym w stanie zdzierżyć. On mi w ogóle przypominał tego dziubaska z Heartstoppera i teraz imię zapomniałam i wychodzi jakąś jestem fanką Heartstoppera. Nika. Wybaczcie. On mi po prostu takiego przypominał, że aż była pewna przez chwilę, że to on gra tą samą osobę. Natomiast nie. Natomiast syn prezydenta. Słuchajcie, on ma 31 lat, ten aktor, i on jest zdecydowanie za stary na tę postać. W ogóle tutaj aktor, który gra Henry'ego, ma 29 lat, więc jest różnica między nimi 2 lat, a w wyglądzie to jest, kurczę, przepaść na miarę 8 lat co najmniej. Więc w wyglądzie jeszcze bardziej mamy w ogóle wrażenie, jakby ten książę Harry miał lat 23 powiedzmy, a ten syn prezydenta Alex miał lat, kurczę, naprawdę te 35. Więc dobór aktorów bardzo mi się nie podoba, zwłaszcza Alexa. Rzeczywiście pominęli kilka postaci, tak jak usłyszałam już gdzieś tam jakieś różne głosy, natomiast nie uważam, żeby to było aż tak tragiczne. Nie stracił film według mnie przez to jakoś mocno. Bardzo podobało mi się to, że udało się tutaj ten humor, chociaż w drobnej mierze przenieść z tej książki do tego filmu, bo rzeczywiście film też miał takie momenty, gdzie rzeczywiście dało się tam uśmiechnąć, więc to mi się podobało. Natomiast no, ekranizacja sama w sobie była naprawdę okej. Naprawdę sporo przenieśli z książki i oprócz tych okropnych aktorów, których po prostu zdzierżyć nie jestem w stanie, to całość była okej. Widziałam jakby gorsze ekranizacje. Koniecznie dajcie znać, co myślicie o ekranizacji właśnie Red, White, Royal Blue. A teraz przejdźmy sobie do kolejnej ekranizacji. No, przeczytałam książkę Unorthodox. Ekranizacja tej książki jest serialem, miniserialem, bo składa się tylko z 4 odcinków, które trwają tam średnio po godzinie i tak jak książka bardzo mi się podobała, jest to historia Żydówki, która wyszła z tego ortodoksyjnego świata Żydów. Książka jest bardzo dobra, bardzo ją polecam przeczytać i tutaj mamy taki zarys od dzieciństwa, jak wyglądało dzieciństwo bohaterki poprzez to przymusowe małżeństwo, po tym jak to wyglądało po tym małżeństwie w małżeństwie. Mamy nawet opis tego, jak wyglądało jej życie, kiedy wydała książkę, więc wydaje mi się, że ja czytałam po prostu jakąś jeszcze nowszą wersję. Nie wiem, czy w ogóle w Polsce została wydana jakaś starsza wersja, ale właśnie po prostu w tej, powiedzmy, nowszej wersji jest właśnie jeszcze ten epilog, gdzie Bohaterka mówi, jak gdzieś tam ludzie patrzyli na nią, kiedy ona już tę książkę wydała. Tak jak już wspominałam, książka bardzo dobra, jest to naprawdę wstrząsająca historia i naprawdę polecam się z nią zapoznać. Natomiast ekranizacja była bardzo słaba, nie podobała mi się i mam tutaj na myśli odwzorowanie książki, bo książka porusza właśnie taki jest ten ciąg chronologiczny od dzieciństwa przez to małżeństwo i tak dalej, i tak dalej. Natomiast w książce w ogóle nie mamy poruszanego żadnego dzieciństwa głównej bohaterki. Mamy tutaj historię po tym, jak ona już się gdzieś tam wyrwała z tego, zamieszkała w Berlinie i gdzieś tam tej ślub i tak dalej są wspomnieniami. I okej, jest to w fajny sposób przedstawione, właśnie te wspomnienia, jak wygląda jej ślub i w ogóle. Natomiast jakby w ogóle te wspomnienia, czyli coś, co pojawiło się w książce jako taka chronologia, bo w książce nie było tej wyprowadzki do Berlina, to po prostu te wspomnienia w ekranizacji to jest ułamek tego. A to jest coś, co było w książce, na czym książka się opierała. Więc jako ekranizacja uważam, że jest to bardzo słaba ekranizacja. Jako film, jako serial właściwie jest okej, wciąga i naprawdę też potrafi szokować. Natomiast uważam, że książka jest dużo bardziej szokująca, dużo lepiej pokazuje cały ten świat, zwyczaje, tradycje, jak bohaterka gdzieś tam nie chce w tym uczestniczyć. Natomiast serial nie do końca to pokazuje. Nie do końca pokazuje, dlaczego ona odeszła. Gdzieś tam możemy się domyślać i te domysły, oglądając tylko serial, będą złe. Ponieważ nie ma, ja tutaj nie chcę zbytnio spoilerować, ale to, dlaczego ona odeszła, pojawiło się w książce, jest to dobrze rozpisane, natomiast w serialu w ogóle tego nie ma, nie ma tego wątku. Właściwie ten wątek jest tylko wspomniany i to jest tylko tam takim mimochodem, natomiast w książce to jest gigantyczny wątek, gigantyczna historia, tam jej część już życia, natomiast jakby ona z tego powodu zrezygnowała, a w serialu pojawia się to jako rzecz, która gdzieś tam się po prostu jest wspomniana i nie jest to powód jej odejścia, więc tutaj są bardzo zgrzyty i ekranizacja bardzo mi się nie podobała. Uważam, że książka zasługuje na dużo lepszą ekranizację. Byłby to lepszy serial, jakby rzeczywiście bardziej trzymał się książki, bo wtedy myślę, że dużo bardziej by szokował. Chodzimy dalej, coraz gorsze ekranizacje Wam tutaj będę pokazywać. Hello, goodbye i my gdzieś pomiędzy. Słuchajcie, ja tę książkę słuchałam jako audiobook i ja słuchałam ją jakiś tydzień temu i ja już teraz obecnie nic z niej nie pamiętam. Mam na myśli to, nie, że ja się nie skupiłam, kiedy słuchałam tej książki. Mam na myśli to, że ta książka jest tak słaba, a film to w ogóle jeszcze gorszy, że ja chyba żałuję w ogóle, że po to sięgnęłam, bo tylko zmarnowałam czas, w międzyczasie mogłam po prostu przesłuchać sobie coś innego. Jest to po prostu taka nastoletnia historyjka o związku, który gdzieś tam staje pod znakiem zapytania, ze względu na to, że bohaterowie wyjeżdżają do koledżu. Cała fabuła skupia się tylko i wyłącznie na tym. Jest to urywek, dosłownie jakby książka wygląda, jakby to był urywek większej fabuły.
Nagle jakby zostajemy wrzuceni gdzieś tam w jakąś historię, która już trwa, gdzieś tam ci bohaterowie kończą szkołę i zastanawiają się, czy ten związek przetrwa, czy nie przetrwa, przed pójściem po prostu do koledżu i jakby potem ta historia też się kończy za chwilę i tak naprawdę mam wrażenie, że to był taki urywek całej jakby fabuły, że jakby naprawdę napisać książkę taką porządną, coś w tym stylu, to to, co było tutaj przedstawione jako książka, to w takiej książce byłoby to napisane jako rozdział albo dwa. Więc książka tutaj bardzo mi się nie podobała. Nawet nie chcę mówić, że tutaj fabuła, pomysł na fabułę był fajny albo coś takiego, ponieważ pomysł na fabułę był słaby. Jest to zwykła młodzieżówka, nie ma nic do zaoferowania i nie polecam jej czytać, bo to tylko strata czasu. Natomiast jeśli chodzi o ekranizację, to jakby był to po prostu zwykły film Netflixa, taka młodzieżówka od Netflixa. Nic więcej. Nie wnoszą jakby nic. Niczym nie zaciekawiają. Bohaterami, humorem, jakimś takim ciekawym pomysłem na fabułę tutaj nie ma nic. Ani w filmie, ani w książce nie ma po prostu nic, nad czym można by przysiąść dłużej, żeby porozmawiać trochę. Nie możemy porozmawiać o bohaterach, bo są dość płytcy i nijacy, o fabule tak samo, więc po prostu nie będę się tutaj nad tym rozwodzić. Teraz ogólnie, co ja myślę o ekranizacjach. Powiem tak, bardzo ciężko stworzyć dobrą ekranizację, co nie znaczy, że się to nie udaje. Są też ekranizacje, które pomijają ważne wątki albo zmieniają je, jednak mimo wszystko wciąż dostajemy dobrą historię. Na przykład Igrzyska Śmierci, pierwsza część, ten motyw broszki jest zupełnie inny w książce, zupełnie inny w filmie, a mimo to obydwie historie, zarówno w książce, jak i w filmie, są dobrze przedstawione. Da się stworzyć ekranizację, która gdzieś tam zmienia wątki, ale wiadomo, zawsze my gdzieś tam czytając książkę, na przykład taką, będziemy mieć zupełnie inne wyobrażenia chociażby bohaterów i gdzieś tam wiadomo, czytając książkę mamy swoje wyobrażenia bohaterów, potem oglądając film jesteśmy na przykład rozczarowani chociażby tutaj wyglądem tych bohaterów, więc stworzenie ekranizacji jest ciężkie, co nie znaczy, że nie da się tego dobrze zrobić. Fajnie jakby to było idealne odwzorowanie książki, ale już tyle ekranizacji oglądałam, że już po prostu się nie nastawiam na to, że będzie idealnym odwzorowaniem książki, bo stwierdziłam, że lepiej się miło zaskoczyć, niż rozczarować. Więc w sumie takie jest moje podejście obecnie do ekranizacji. Koniecznie w komentarzach dajcie znać, czy czytaliście którąś z tych książek, które wymieniłam, czy zamierzacie którąś przeczytać i jakie jest Wasze zdanie co do ekranizacji. Pamiętajcie, że w opisie na dole macie wszystkie linki do moich social media, do Instagrama, do Facebooka, do Goodreads, do Lubimy Czytać. Serdecznie zapraszam, żeby tam wszystko zaobserwować i być bardziej na bieżąco. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!